Jesteśmy dumni, że ten honor przyjęli Ojciec Święty papież Jan Paweł drugi, pan Florian Korente, pierwszy starosta gorzowski, pan Zenon Bauer, wieloletni przewodniczący Prezydium Rady Miejskiej, a także obecny dzisiaj ksiądz prałat Witold Andrzejewski i pan Edward Dębicki, poeta i kompozytor romski, który również miał być dzisiaj z nami obecny. Dziś w skład tego szacownego grona wejdą kolejne znamienite osoby. Jego eminencja Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie, i jego ekscelencja ksiądz biskup Adam Dyczkowski. Wierzę, że ten tytuł sprawi wyróżnionym prawdziwą radość, a naszym mieszkańcom przyniesie zaszczyt i splendor z posiadania tak wybitnych honorowych obywateli.
Pan prezydent Ryszard Kaczorowski Rzeczypospolitej jest jedynym niekwestionowanym nauczycielem godności i honoru. Godności i honoru. No właśnie. Dlatego nie dziwimy się, że dzisiaj pośród was został z takimi honorami tutaj uczczony.
Kiedy otrzymałem oficjalne pismo od pani przewodniczącej, przeżyłem to bardzo głęboko. Drodzy Państwo, tym bardziej, że mieliśmy to przyjąć razem z prezydentem Kaczorowskim. Miałem zaszczyt współpracować z nim w szeregach harcerstwa emigracyjnego, kiedy w Polsce w szeregach harcerskich zabrakło dla mnie miejsca. Miałem okazję podziwiać rezultaty ich pracy w postawie młodzieży harcerskiej, jak choćby ta druhna czternastoletnia, trzecie już pokolenie Austry- z Australii, na widok naszych dystynkcji zasalutowała zamaszyście. Kolega z uśmiechem oświadczył: proszę druhny, jeżeli na naszym zlocie będzie wybór mis, ja będę głosował za druhną. Zatrzymała się, spojrzała na nas bardzo poważnie i oświadczyła, <clears throat> przepraszam, ja jestem prawdziwa Polka i ja nie mam takie głupstwo w głowie.